Hej, hej, cześć, witajcie. Nagrywam dzisiaj dla was nową gierkę na moim kanale. Ta gierka nazywa się Crossout dla osób, y, które tej gierki nie znają, a część osób pewnie też już ją zna, może ma. Jakby coś chciało dać albo coś pograć razem, jakiś tribe stworzyć, to nazywam się Pustelnik Podłoga Yty. Możecie ze mną pograć, y, stworzyć tribe, czy ja stworzę. Nie wiem, jak chcecie. Ogólnie y, tak się nazywam tutaj, więc jakby ktoś chciał coś pogadać czy coś, to piszcie do mnie, może do friendsów mnie dodawajcie, jeżeli macie gierkę. Może w opisie wam dam, dam wam nawet link do gierki, jak mi się będzie chciało albo i nie. To jest koło skręcający, tak. I w tej gierce jeszcze dla osób nowych, które nie wiedzą, o co w tym chodzi, budujemy sobie pojazd i idziemy na bitwę. Ja już mam to i to odblokowane. I idziemy z, to, z tym. To miałem, ale sprzedałem, bo nie używałem tego. Ogólnie teraz gram na działach L M pięćdziesiąt cztery Horde. To są dla, jak dla mnie najlepsze działa i gramy. Ogólnie są tutaj rajdy, browse, uls, nie wiem, o co w tym chodzi, ale rajdy robimy. Czekaj, to jest level dziesiąty, no i trzy tysiące P S. Pięćset piątego. O, to chyba jest, nie wiem, dobra. Robimy misję tą. Dobra, battle i gramy. Zobaczymy, ile będziemy. O, szybko teraz akurat, ale czasami zdarza się o wiele, wiele dłużej czekać i już trochę pograłem y, ogólnie, no to na początku trochę mi się gra brzydko ładuje, ale później już jest w miarę. Wow, bo pierwszy raz dopiero gram przed włączeniem i tak wygląda. Kurczę, błotnik miałem ten, no dobra. Ogólnie no to w grze chodzi o to, żeby jeździć pojazdami i strzelać, zniszczyć inne pojazdy. Taki fajna gierka. Większość może osób już zna tę grę, ale myślę, że będziecie chcieli ją na moim kanale, może nie, może tak, nie wiem. Zobaczę, czy w ogóle jeszcze będzie się nagrywało. Ogólnie to są moje naj, najlepsze combo. U mnie jest takie. Asysta.
Boom, Enemy Destroyer. Ja zniszczyłem go, no. I ogólnie próbuję teraz y, piąty poziom wbić, żeby już y, mieć inne maski. Y, kabiny znaczy, żebym mógł więcej działek dołączyć. Ej, przejmują nam, o kurde. Trzeba się wracać. Kurczę, chyba nam przejmą, żal. No weźcie ktoś tam zatrzymajcie. No i dupa, przegraliśmy. Nie no, kurde. Już chyba dzisiaj trzeci raz. Ale dużo się zdarza takich, że tak, reputacji nie najlepiej. Nie wiem, już miałem tak raz, że chyba bodajże raz albo dwa, że przegrałem, nie wiem. Nie wiem, po prostu może lepsi gracze od razu jadą na bazę i nie strzelają się, nie bawią się. Teraz spróbuję zostać na bazie. Postrzelam się, pobiję, więc zostajemy. Poczekamy, będę się w okolicach bazy kręcił. O, już się tekstury załadowały. Ty, pierwszy widzę tego typa. Może to może pierwszy raz z nim gram. Ale że w sensie, że... Stus... No i kurde, na pysk się wywaliłem. Ja jak to... Ja kurde, zwykle. Ogólnie gra się w osób, y, bodajże nie wiem ile. I po prostu jeżeli y, nie ma tylu graczy, no to są boty. A jeżeli boty, y, jeżeli gracz jakiś dołączy, no to wtedy bot się niszczy i ten gracz gra za niego. No kurde, że mu dużo hapsów zadał. Ogólnie jakiegoś kolegę pcham, pewnie on już tam się bulwersuje. Sorry. R. Pomogłem teraz dla jakiegoś gościa. No i dobrze, z teamu trzeba sobie pomagać ogólnie w tej gierce, bo bez znajomych to pff, jesteś gdzieś. I już nam przejmują, wiedziałem, że tak będzie. Kurde, dobra, wracamy. Lecimy na bazę, mam nadzieję, że punkty nie zdobędą, albo nasi szybko wpadną tam i zniszczą, albo nie wiem co. Niech oni lecą, kurczę, na... O, tu już jakiś typa jest.
Trzeba go zniszczyć, ale bo przegramy, kurde, na punkty. I boom, enemy destroyer. Victory! Udało się! O, i dostałem te działko, które pewnie znów sprzedam. Chociaż nie wiem, dobra. U, lifter, speaker, no nie wiem, dobra. To gramy. Ogólnie y, najpierw sobie wybrałem te, te, te najłatwiejszy poziom, bo później będę sobie resztę wybierał, ale na razie najłatwiejszy. Ogólnie spoko ten, ten ta ikonka jest. Hmm. Ogólnie to wcześniej to udawało mi się po pół poziomu zyskiwać na rundzie, a czasami w ogóle prawie. Im więcej ich się pozabija, tym y, więcej się tych punktów dostaje. No jejku. Ale ogólnie, co tak grafika? O, już się uspokoiła grafika. No dobra, no to jedziemy. I chyba bazy będziemy najpierw wcisnąć. A, teraz jesteśmy tu. No dobra, easy, easy. Easy peasy lemon squeezy. Twórcy mogliby dodać coś takiego, że szukasz jakieś, można znaleźć na mapie jakieś ciekawe rzeczy. O. Ogólnie będziemy tutaj stać i pilnować, żeby tam nas ten bardzo nie ostrzelali. Strzelamy do typa. Do kampera jakiegoś, kurde, zaraz go może jeszcze wy-, wyjaśnię. O, tu jedzie jakiś. Uuu, ale mi sprzedał na pysk taką armatę. No i bum, szakalaka. I kto jest lepszy, kurde? No co? Uuu, ale go zmiotłem. Dobra, teraz trzeba uciekać, bo już się palę. Wiem, że pewnie zaraz wyrwę. Uuu, ale żem uciekł. Mm, pięknie. Dobrze było się gdzieś skampić i strzelać do nich. Widzę, widzę, widzę typa. I grę mam dopiero od wczoraj wieczorem. Nie wiem, chwilę sobie pograłem. Uuu, i dostałem. Hmm, kurczę. Ale już wygrywamy. Jesteśmy, jesteśmy u nich na bazie i jest dobrze. Jest dobrze. Ogólnie też są konwoje. I kolejne działko. Będzie co posprzedawać. Ogólnie nie wiem, do czego jest ten, ten złom scrap metal. No. Właśnie jak statystyki u mnie. No tak sobie. O, troszeczkę dostałem. No, czekamy na rundę. O, gramy zaraz już. U.
Wywaliło mnie. Get the cabin? Czekajcie. Nie wiem, coś mi się... Nie wiem. Znowu grę mnie wrzuciło. Ogólnie najlepiej jak jest się na samym y, najwyżej w rankingu y, tym. No bo wtedy wiadomo, mamy przewagę, bo mamy więcej tego sprzętu, kurde. Mam nadzieję, że teraz mnie tak szybko nie wyjaśnił jak wcześniej, bo to było niefajne. A skąd oni strzelają? Ogólnie mogę wam jeszcze pokazać y, te pojazdy graczy. Mhm, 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 mhm. Troszeczkę wyżej, tylko dobra, już widzę. I ciśniemy go. I patrzcie, i uciekł. Dobra, jedziemy dalej. Ogólnie już sobie noże na, sam, na przodzie zamontowałem. Ej, ludzie, nie strzelajcie się, jesteście przecież kurde z tego samego teamu, no to kurde. O nie, ilu ich tu jest. Trzeba ich kurde powyjaśniać. Kabum! I nie ma mojego przodu. Nie, <laughs> nie, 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 nie strzelamy we wszystko, co padnie. I już dostałem. Troszeczkę to było takie y, niezbyt mądre posunięcie. Tutaj gościu ogólnie fajnie się skampił i strzela w tamtych snajperów. No kurczę, jeszcze przegra przegramy to. Hmm. Trafiłem w jakiegoś słabego McDollar. Ogólnie zauważyłem, że o tak o się nie opłaca noże ustawiać, bo o to może dwa biją tak, ale wjedzie się w człowieka i mu się może nie zada tyle samo, ale łatwo jest to jak dwa, takie dwa noże zniszczyć komuś, bo na swoim sam, sam sobie strzelałem nawet tak podstować i strzeliłem w jednego noża, strzelałem, strzelałem, odpadły dwa, więc lepiej mieć szerzej rozstawione, więc... Uuu, nie, przegramy to. Zresztą to garaż jest. Ogólnie patrz, o, pokażę wam tu Factions, Viper, Starter. Hmm. O, tu są. To jest w ogóle fajne. Test drive. O, zobaczcie, tam stoi, o, o tam stoi mój samochód. Przybliżę go. O, to jest mój samochód. Jak widać, a to jest ten, co sobie na próbę wziąłem, tak żeby sprawdzić, nim nie można walczyć. No bo wiadomo, każdy by brał y, takie, sorry za te odgłosy za oknem. Każdy by brał sobie takiego, no nie, i kurde, by walczyli na takie czołgi, a takiego to jest ciężko jednak położyć. Zobaczcie, jakie to kurczę jest masywne.
Co najlepsze, że ma te, nawet te seryjką może strzelać. Hop. I o, patrzcie, jeden strzał w takiego mojego. dwieście dwadzieścia osiem. Na dwa strzały taki mój leci. O, bum i nie ma mnie. Nie ma, tylko graty zostały. Więc pod O można sobie te boty przywołać i takie yy, schować je. Więc teraz podjedziemy tu, gdzie jeden bot się pojawia i spróbujemy go wyjaśnić. Tym czołgiem. Gdzie on się pojawia? A tu, dobra. F, cyk. O. No i odjechał, dobra. Teraz wracamy do bitwy. W ogóle moje te hordowa zagłada, bo to się nazywa horda, więc tak, albo zielona ek egzekucja. Poczekajcie. A właśnie, jeszcze miałem w buildach pomalować go na kolorek taki, bo on troszeczkę. O. I teraz tak. Co by tu można było mu jeszcze doczepić? To? No, w sumie, no to... Czemu by nie? A, nie mogę już. No dobra. No to dajemy battle the cabin. A, bo tutaj te są. Poczekajcie, zobaczymy, co jest w ostatnim elekt... Co to jest? O, to jest ciekawe, no. Siódmy poziom. To o, na szósty chcę kurczę zrobić dzisiaj w tym odcinku. Spróbujemy na szósty, ale teraz jest na to, na trzeci, taki początkowy i możemy to, to, albo to, albo jeszcze jakiś losowy przedmiot. I właśnie raz, raz mi z losowego przedmiotu ta moja maska wypadła. Mam nadzieję, że teraz nie będzie dużych tych mocnych. No, jestem na drugim miejscu. Nie wiem czemu tak jakoś dziwnie ustawia czasami. Nie wiem, a, znam tą mapę. O kurcze. Ogólnie dużo osób maluje te swoje samochody później na kolor jakiś. Dobra, ja będę tutaj stał, czekał na ich, może ktoś przyjedzie. Wolę się raczej nie wysuwać, wolę się na razie schować, kurczę, bo widzę, że tutaj ludzie to są łocie, panie. Ja nie, yy, że nie ma co z nimi walczyć. Ogólnie to, o, dopiero zauważyłem, że Nie wiem. O, sorry, sorry, słuchawka mi wypadła. Teraz nakładam i możemy jechać. Dobra, chyba. Jedziemy się strzelać? Dobra, jadę. O, pierwszy ich padł. I nasi padają i ich też. Dobra. To lepiej niech ich większość pada, tak jak teraz. A widzę cię, robaczku. Ty, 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 ty. O nie, plecy mi jakiś robi. Ty, Januszu, jeden przebrzydły, gdzie do mnie szcze... Do mnie, o nie, nie, nie. Do mnie się nie strzela, ja nagrywam na YouTube'a. Enemy Destroyer, jeden wysadzony, dobra, jedziemy dalej. I mam trzy koła, to jeszcze na trzech idzie. Idzie jeszcze coś zrobić. Uuu. Multi-kill. O kurczę, wyjaśnij mnie. O nie. Strzelił do mnie z armaty jakiś. Ale powinniśmy to wygrać, bo ich jest tylko dwóch. It's luck, czy jakoś on, jak to się zwie? I God Dragon. Dragon. Ten, co mnie pocisnął. What? Czemu on wybuchł? Ej, no. A myślałem, że ten ma laga. Ale ma tu słabą broń. I Wiktory, no. Bo po prostu... Yy, yy, o. To to w ogóle Weapons Radiator jednego sobie zostawię. Sobie zamontuję gdzieś, jak będę miał jeden punkt na zbyciu. Właśnie. Missions World. Czwarty poziom. Nie no, słabo, słabo. Jeszcze troszeczkę, jeszcze trochę. I będę miał, nie wiem kiedy to się pojawi, nie wiem ile odcinek będzie trwał. Troszeczkę pogramy, mam nadzieję, że wa- gra wam się spodoba. Więc gram. Nie wiem czemu mnie teraz wywala cały czas. Ogólnie jeżeli ktoś ma taką butlę, no to pod R może się wywrócić, jak się wywalił. No kurde. I widzieliście, jaka sytuacja była. O, dobrze, ale nie, bo to ten, bo gracz wskoczył, a boty są gorsze. Ale w ogóle ja nie umiem tutaj celować. Kurde.
Zaraz, kurde, ci to działo odstrzelę. U, ale mi na papę wjechał. A. Aha, dostałem. Chyba ze mnie tylko jakiś kadłubek mały został. Ale bodajże dwóch pocisnąłem. No, prawie tego trzeciego, no. Kurczę, bronić się! Kurde. Kurde, bronić się, ludzie. Dawajcie. Nie. I w tym odcinku to by było na tyle, więc komentujcie, subskrybujcie, jeśli chcecie tą serię, no to...